Witam moje kochane bliźnięta w czytaniu na ten rok, na ten nowy rok. Będzie to czytanie ogólne. I słuchajcie, no życzę Wam oczywiście wszystkiego, co najlepsze w nowym roku, spełnienia marzeń, obfitości na każdym polu Waszego życia i determinacji do dążenia, w dążeniu do celów. No bo to jest bardzo ważne, prawda? Nic się samo nie zrobi. Czasami się samo robi, ale no to <clears throat> jednak do większości rzeczy trzeba wysiłku. I życzę Wam, żebyście właśnie byli zdeterminowani, żebyście nie poddawali się. I oczywiście życzę Wam zdrówka, bo zdrowie jest najważniejsze. Pamiętajcie o tym i dbajcie o siebie. No i zobaczmy, co my tu mamy na ten rok. Akcja, no właśnie, będziecie działać w tym roku dużo. Zresztą to mnie nie dziwi, no bo bliźnięta ogólnie lubią działać. Natomiast może więcej niż w zeszłym roku. Wow, mamy tutaj też kwestie rodzinne, czyli może będziecie zakładać rodzinę, może będziecie myśleć o powiększeniu rodziny, może znajdziecie jakiś rodzinę dla siebie w postaci przyjaciół, w postaci jakiejś grupy, z którą będziecie mieć wspólne tematy, wspólne cele, będziecie mieć poczucie przynależności. Ogólnie szczęśliwy rok, moi kochani, dobre wiadomości na tle romantycznym jak najbardziej też. No i zobaczmy, teraz będziemy po prostu grzebać w tym, co rozłożyłam, żeby się dowiedzieć czegoś więcej. Okej, mamy tutaj właśnie energię, która mówi o tym, że jeżeli nie zadziałacie, jeżeli będziecie powiedzmy przekładać rzeczy albo opóźniać je, czy po prostu ich właśnie nie robić, mieć pomysły, ale ich nie realizować, to będziecie żałować tego, tak? Także możliwe, że w tamtym roku na przykład było coś, czego nie zrobiliście, co sprawiło po prostu, że macie poczucie, że zawaliliście z czymś. To tutaj w tym roku będziecie mieć okazję, żeby znów coś z tym zrobić. <clears throat> Ważne też właśnie, żeby przemyśleć ten plan, zastanowić się najpierw, zanim zaczniecie działać. Po to też, żeby uniknąć właśnie jakichś tam niespodzianek. I ten plan najprawdopodobniej dotyczy jakichś spraw zawodowych albo może jakiegoś hobby. <clears throat> Może to być na przykład jakiś online biznes albo coś, co jest wspólnego z internetem lub tak jak w Waszym przypadku Wy jesteście bardzo dobrzy w komunikacji, może mieć to coś wspólnego z komunikacją. I jeżeli będziecie działać z takim otwartym umysłem, ale też zaplanowane, z takim planem, tak? Nie na, powiedzmy, nie porywać się na chybił trafił, nie wiadomo jak i po co, tylko właśnie zaplanować sobie najpierw i naprawdę możecie bardzo dużo osiągnąć w tym roku. Macie tutaj królową denarów, czyli kogoś, kto... Mamy tu obfitość, tak? Symbol obfitości, wielu możliwości. Kogoś, kto potrafi z niczego zrobić coś lub potrafi znaleźć okazję tam, gdzie inni ich nie potrafią znaleźć na przykład, albo po prostu z wielu różnych źródeł, tak? No i tutaj właśnie, jeśli chodzi o rodzinę lub przynależność do jakiejś grupy, to może Wam tego brakowało na przykład wcześniej, albo coś się wydarzyło, mam tu energię braku, tak? Czyli, <laughs> przepraszam za psa. Tutaj mamy energię jakiejś straty, powiedzmy sobie, albo braku czegoś w kwestii właśnie albo przynależności do grupy, albo rodziny. I w tym roku spojrzycie na to, może co się wydarzyło w zeszłym, z innej perspektywy, tak? I tutaj mamy dobrą wiadomość. Mamy na przykład dla niektórych <clears throat> z Was jest tu okazja, jeżeli byście chcieli, żeby właśnie powiększyć rodzinę, to mamy tutaj taką energię. Niektórzy z Was się będą zastanawiać, czy w ogóle chcą, tak? Będą decydować, rozpatrywać, czy właśnie, czy iść przez życie na przykład z dzieckiem, czy bez dziecka, czy decydować się na nie, czy nie. I jest to pewnego rodzaju energia takiej podsumowania właśnie dotychczasowej sytuacji, którą macie, rodzinnej, lub której nie macie może, a chcielibyście.
Lub właśnie tej przynależności do grupy. I jest tutaj jakby podsumowanie, reorganizacja, zastanawianie się, z czym idę dalej, jeśli chodzi o sytuację, w której jestem teraz, czego bym chciała. Także tutaj bardzo ważne tematy rodzinne lub właśnie tej swojej grupy, tak, z którą się <clears throat> trzymacie blisko, albo po prostu nadarzy się taka okazja, że stworzy się taka grupa, tak? Okej. I teraz tak, jeśli chodzi o to odnalezienia swojego szczęścia, tak, klucza do szczęścia, tutaj jest pewien stres lub martwienie się o to, w czym już tkwicie bardzo długo na przykład, lub jakiś czas. Lub może to dotyczyć pewnych wartości, które macie od wielu lat i zastanawiać się będziecie, czy to są wartości, które nadal są aktualne i dla mnie dobre. W każdym bądź razie niektórzy się tutaj będą zastanawiać, czy związek, w którym tkwią, jest dla nich dobry i odpowiedni i czy dalej chcą tam zostać. Także tutaj będzie decyzja do podjęcia. Ale też będzie trochę takiego właśnie rozprawienia się z czymś z przeszłości. To mogą być schematy postępowania, tak? To niekoniecznie musi być osoba lub związek. To mogą być pewne schematy właśnie. Jest to jakiś taki związany z nimi, powiedzmy sobie, niepokój, tak? Może strach przed tym, że na przykład jakaś sytuacja się powtórzy w moim życiu, tak? Dotycząca mojego szczęścia. To pamiętajcie, jest tylko w waszej głowie. To są strachy i lęki, które są wam narzucane przez umysł, który chce was niby chronić, tak? Ale nie zawsze to, co ten umysł gada, jest dla nas dobre i no i właśnie takie bezpodstawne. Tutaj macie, moi kochani, bardzo solidną jakąś ofertę. Jeżeli nie jesteście w związku, będzie okazja do tego, żeby Albo właśnie <clears throat> spotkać kogoś, z kim będzie można założyć rodzinę lub coś po prostu stałego, stabilnego, lub jeżeli nie chodzi o romantyczne kwestie, to zdecydowanie jest tutaj bardzo dobry rok właśnie finansowy. Macie królową, króla denarów i cesarza, czyli bardzo obfita energia, bardzo dużo możecie zdziałać, jeżeli chodzi o karierę, o sprawy materialne. Możliwe, że tutaj jest jakiś może też lęk, jeśli chodzi o właśnie jakieś dobra rodzinne. I oczywiście cokolwiek to znaczy, wy będziecie wiedzieć, natomiast tutaj wszystko się bardzo dobrze rozwinie. Rezultat końcowy jest bardzo pomyślny. Także ten strach i lęk, który Wam tu ta głowa podpowiada, jest w ogóle bezpodstawny. No i właśnie, możliwe, że zaczniecie, że też zastanawiacie się albo może boicie się zostawić, jeśli chodzi o karierę, coś starego, powiedzmy, tak? Coś, czego już może nie chcecie robić, albo chcielibyście coś nowego, ale boicie się to zostawić, bo no, z przeróżnych pobudek może właśnie finansowych i tak dalej. Natomiast tutaj jest energia zaczynania czegoś nowego, nowego biznesu, nowego pomysłu, który naprawdę ma ogromny właśnie potencjał do tego, żeby przynieść Wam wielki sukces. Jeśli chodzi o miłość, to tutaj jeszcze zapytałam, z jakiegoś powodu macie taką, powiedzmy, blokadę albo wysoko postawioną ścianę. I nie wiem, czy tu chodzi, dla niektórych z Was będzie tutaj chodziło o konkretną osobę, a dla niektórych z Was będzie chodziło ogólnie, generalnie o miłość, że się trochę zablokowaliście albo postawiliście sobie ścianę, nie chcecie się za bardzo angażować, zagłębiać i tak dalej. I to sprawia, że to nie jest dobre, że tak powiem, dobra postawa dla Was, ponieważ przyniesie Wam z tego powodu smutek, tak? Jakąś sytuację, która ten taki Wasz uparty opór Niepotrzebny zupełnie, może Wam przynieść właśnie więcej jakby zawodu, tak? Musicie coś odpuścić, coś... Jest tutaj potrzeba, żeby nie trzymać się kurczowo właśnie czegoś, co sprawia, że macie tą blokadę, tak? Czyli musicie <laughs> odpuścić coś. Coś trzeba tu odpuścić, żeby pozwolić rzeczom się zadziać. Jest tu jakieś zakończenie też, albo właśnie coś, co Wam ciąży, czego nie przerobiliście, czego nie zakończyliście. Możliwe, że niektórzy z Was po prostu muszą wyjść z jakiegoś związku, który Wam nie służy, a niektórzy muszą się rozprawić może właśnie z tym, jak myślą o pewnych, właśnie na temat miłości lub na temat jakiejś osoby, tak? Bo to Was będzie męczyć, tak? Tutaj mamy, trzeba, mówię, odejść od tego po to, żeby przywitać nową, świeżą energię na przykład. No właśnie, bo tkwicie trochę w takiej energii tutaj samotności, powiedzmy, albo właśnie odrzucenia, na przekór jakby wszystkiemu decydujecie, że ja już nic nie chcę, już wszystko przeżyłem, przeżyłam i tak dalej. Tak jakby brak w ogóle jakiejś nadziei i taki brak entuzjazmu w ogóle do tego tematu tutaj widzę. Dlatego trzeba pewne rzeczy odpuścić, tak? Zobaczcie, ponieważ jak odpuścicie, to macie tutaj nową energię, która chce do Was przybiec. Możecie iść w dwie strony, tak? Jakby jest tutaj wybór, co macie zrobić. Macie białego konia i czarnego konia. Czyli jakby dwie możliwości. Oczywiście to jest symboliczne, pamiętajcie o tym. Bo właśnie swoją postawą blokujecie, tak? Blokujecie coś nowego, blokujecie rozwój, blokujecie fajne rzeczy, które chcą do Was przyjść, rozwój, obfitość, tak? Dlatego ważne jest, żeby rozprawić się z tym, co Was gryzie, męczy, dręczy i tak dalej. I jakby na podstawie swoich poprzednich doświadczeń nie budować swojej przyszłości, tak? Tylko mieć otwarty umysł.
I wygląda na to właśnie, że jakby jakiś głos chce wyjść z Was, jeśli chodzi o aspekt miłosny. Coś tu macie do powiedzenia. Może chodzić o dosłowną rozmowę z kimś, może macie komuś coś do powiedzenia, może coś zostało niedokończone, niezałatwione i powiedzmy, że właśnie to Was blokuje i tutaj może trzeba po prostu porozmawiać z kimś albo porozmawiać ze sobą, wypuścić to, co chce wyjść na zewnątrz i Was blokuje tutaj, tak? Jest też aspekt jakichś rzeczy, których nie wiecie, a chcielibyście wiedzieć, lub o których nie wiecie, ale dowiecie się w odpowiednim czasie. To, co powinniście wiedzieć, wyjdzie na jaw i stanie się to właśnie w odpowiednim czasie, tak jak powiedziałam. I już podsumowując, co jeszcze na ten nowy rok? Pięknie, moi kochani, to jest rok, gdzie możecie naprawdę błyszczeć. Rok, w którym możecie osiągnąć bardzo wiele. I naprawdę, jeśli chodzi o sprawy finansowe czy kariery, to tutaj, czy miłości, tak? To się może dotyczyć każdej, czy rodziny, każdego aspektu. Tutaj możecie naprawdę rozkwitnąć do waszego po prostu największego potencjału. Nie zmarnujcie tego, bo macie energię sprzyjające ku temu. Piękna energia. No i właśnie, jeśli chodzi o miłość, to tutaj będziecie mieć jakiś wybór do dokonania. Trzeba będzie zadecydować, to wy będziecie tu wybierać, tak? Może niektórzy, i tak jak powiedziałam tu wcześniej, może właśnie niektórzy będą decydować, żeby wyjść z czegoś, co wam nie służy, co nie sprawia, że jesteście szczęśliwi. I jest to coś, co już wam ciąży jakiś czas lub po prostu odpuszczenie czegoś, tak? Także moi kochani, jeśli chodzi o karierę, finanse, wspaniały rok, wspaniałe naprawdę możliwości. Wszystko zależy od Was, jak, że tak powiem, wykorzystacie to. No i jeśli chodzi o miłość, będziecie podejmować bardzo ważną decyzję, dokonywać ważnego wyboru. Może między dwoma osobami, tak? Moi kochani, wszystkiego najlepszego. Żegnam się już i do usłyszenia.